Sylwester Kris Braun, fotograf od powstania, jest reklamowany przez plakat ze zdjęciem wybuchu pocisku na Prudentialu. Widzimy go za moimi plecami. To ikoniczne zdjęcie Sylwestra Brauna, znane nie tylko w Polsce, znane na całym świecie. Zdjęcie, które rozsławiło fotografa, rozsławiło Powstanie Warszawskie, jest symbolem Powstania Warszawskiego i symbolem walki, beznadziejnej walki Polaków latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. To zdjęcie jest wyczekane, zdjęcie wykonane bardzo cierpliwie. Sylwester Braun wszedł na dach jednej z kamienic, jednego z budynków na tyłach Nowego Światu i czekał z zegarkiem w ręku, patrząc, kiedy nastąpi eksplozja. Widział na niebie łunę zbliżającego się pocisku i czekał cierpliwie, aż pocisk uderzy. Nie wiedział, nie mógł wiedzieć, nie mógł przewidzieć, gdzie pocisk uderzy. To szczęście fotografa nie ominęło, uśmiechnęło się do niego i wykonał kadr, który na trwałe zapisał się w historii polskiej fotografii i jest niezwykle bliski każdemu Polakowi, każdemu warszawiakowi.